Witam Was wszystkich, jak zawsze, bardzo serdecznie, a w tym filmie w szczególności, ponieważ jak już pod samym tytule widzicie, w tym oto odcinku będziemy robić unboxing i to nie byle czego, bo świątecznego prezentu. Tak, wiem. No nie do końca świątecznego, ale ponieważ dzisiaj miałam wigilię klasową w szkole, więc dlatego musiałam po prostu... Stwierdziłam, że warto coś takiego nagrać, a więc cóż, miłego oglądania życzę i przechodzimy do rzeczy. O, jak widzicie, to jest mój prezent. Tak, robiliśmy sobie prezenty klasowe. No i cóż, bez zbędnego przedłużania idziemy patrzeć, co tam mamy. A więc tak oto wygląda nasz prezencik z bliska, jak widać, no piękna okładka, czy jak tak to nazwę, ta torba świąteczna, taka, ale taka kreskówkowa. O, z drugiej strony tak samo. No i cóż, no co my tam mamy? Zestaw do szkicowania. Tak to wygląda. Aż 6 ołówków i temperówka. No i co my tutaj mamy? Jeden jest 4H, drugi H2, HB, B, B2, 4B. No więc przyda mi się. No ale ja jakoś jak na razie nie planuję robić jakichś takich, jakby to powiedzieć, profesjonalnych rysunków, więc no w sumie nie mam o co się martwić. Dobrze, co my mamy dalej? Szkicownik, 60 kartek.
Co my tam... Nie wiem. Co my tam mamy? No, tak to firma Credu, czy jak to się tam czyta, w sumie nie wiem. Jakaś francuska chyba. No i co? No to w sumie to jest oczywiście zeszyt obrotowy, więc będzie mi łatwo. Dobrze, to jest dwa. No, czekolada Milka, Oreo. I co my tam mamy jeszcze? Bo ja tak chcę sobie tak potajemnie sobie robić. O, tutaj jakaś zabawka. To jest gumka, kotek taki fajny, to chyba z tego z Flying Tigera jest, bo ja pamiętam, że takie tam bajery też widziałam. Dobrze, i teraz coś niesamowitego. Uwaga. Tadam! Jan Paweł II. Tak, film o papieżu.
Tak Pan Jezus powiedział. No jak Pan Jezus powiedział? Nie wiem.
Tu jeszcze mamy pytanie.
Wiem, takie niespodziewane. No cóż, czasami prezenty potrafią zaskakiwać. A wy w sumie... No dobrze. No to to jest mój prezent wigilijny. Taki stricte wigilijny, klasowy, dobrze. No cóż, no to... A wy pochwalcie się, co dostaliście na wigilię klasową, o ile w ogóle ją mieliście. I oczywiście też możecie również napisać, jaki był wasz taki najbardziej niespodziewany, taki niesamowity prezent w życiu. Cóż, no. Ja na serio, no. Warto obejrzeć. Cóż, jeszcze ten. No, wiecie, bo w sumie to jest mój taki pierwszy unboxing, taki, no, stricte świąteczny. No cóż, ale owszem, no, warto takie rzeczy robić. Cóż, no to Pora się pożegnać. W takim razie więc komentujcie, subskrybujcie, a będziecie mieć więcej, tak? Ja na razie jakoś nie planuję robić jakichś takich wypasionych filmów, że ja to tak nazwę, bo ostatnio to jakoś nie za bardzo mam czas w ogóle na YouTube, no w sensie raczej na tworzenie filmów, bo YouTube to zawsze mogę sobie oglądać tak ogólnie filmiki innych, ale na swoją twórczość to za bardzo nie mam czasu. No i cóż, no wiem, zbliża się koniec semestru i muszę się starać z ocenami, ale jednak coś wychodzi z tego.